Nie ma nigdy wcale. Alpaki skaczą na polnej skale.
Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Trochę Wam tu poszeleszczę, ale podsmażam boczek, bo dzisiaj z braku laku znowu carbonara na obiad, ale dzisiaj już nie z kiełbasą, a z boczysławem, bo jest niedziela, na szczęście handlowa, z tego względu, że zapomniałam sobie wyciągnąć mięsa na obiad. I lecimy. Carbonara, ale ostatnio tak wszystkim smakowała, że myślę, że to będzie dobry wybór, a jak wiecie, ja ostatnio uwielbiam takie rozwiązania, żeby wszystko szło piorunem. A to jest obiad kolejny z cyklu. Robi się tyle, ile się gotuje makaron. Dziewczyny, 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 ja was bardzo tutaj przepraszam, ale wy na chwilę musicie mi tu stąd wyjść. Gdzieś mi tu chyba śmietana przeciekła, coś mi się wydaje. Trzydziesteczka. Czekajcie, ja was tu trochę obrócę. Trzydziesteczka do gara. Dzisiaj zrobię tej carbonary trochę więcej, bo wszyscy w domu, więc dam sobie tak półtora śmietany. Trochę więcej jojków. Parmezan oczywiście znowu kupiłam tarty, bo chciałam wziąć ten w kostce, żeby go sobie zetrzeć, a potem wrzucić do zamrażarki, ale niestety nie było. Więc tak trochę średnio na jeża. I teraz tak, pieprz. Gdzie ja mam pieprz? Ja daję pieprz ziołowy do carbonary, chociaż niektórzy dają normalny, ale ja mam ziołowy i przydałoby się go zużyć. Wow, a co mi tutaj tak strzela? Przepraszam bardzo. O co tu chodzi? Się fajne skwarki robią w boczku, więc zaraz tutaj będziemy działać. Potrzebny nam znowu jakiś kubanek, narzuteczka, jakieś nożysko. Oj, trochę się tu zakręciłam, powiem wam szczerze, ale to nic. Zaraz to wszystko ogarnę. Będzie tak, jak być powinno. Jeden. Czekajcie, sobie trochę zmniejszę ten boczek, bo on mi się zaraz spali.
A w ogóle na razie to sobie go wyłączę, bo widzę, że tak dość dużo tłuszczu się z niego wytopiło. No i jeszcze na mnie pryska. No widzieliście to? Jest po prostu... Ła, ja nie myślałam, że te noże są takie ostre, że jajko w pół przecinają. Trzeba drugą stroną. Ale coś mi się dzisiaj bardzo ciężko białka od żółtek oddzielają. Jakoś bardzo słabo mi to idzie. Kto mi tutaj żebrzy? No oczywiście, kto by mógł tutaj być? Kokolinko. Kokolinko, ty dostaniesz później jajeczko do kolacji swojej, wiesz? A na razie, dziecko drogie, robimy obiadus dla człowieka. Także tak. 7 jajek i jednak dolałam dwie te śmietany, bo tak stwierdziłam, że trochę słabo, jak zostanie tak trochę i nie wiadomo, co z tym potem zrobić, wiecie. Ciężko gdzieś to wykorzystać, boczek fajnie chrupiący. Teraz czekamy, aż makaron będzie ready i wiecie, makaron z garnka na patelnię, zalewamy śmietaną, dosypujemy parmezanem. 2 obroty na patelni i luz, najlepszy obiad. Dziewczyny dostały po marchewce i jedzą. Wiecie co, coś się wiatrzysko zrywa u nas. Coś się zrywa wiatrzysko, więc cholera wie, czy czegoś tutaj nie przyciągnie. Coś kropi, czy mi się... No, coś tak delikatnie zaczyna kropić. Cholera, ja chciałam to siano dzisiaj ogarniać, ale wiecie co, wieje, to mam nadzieję, że to przewieje, ale przypomniało mi się, że zostawiłam sobie bluzę podczas live'a i zaraz jeszcze muszę podwórko po dziewczynach ogarnąć, bo już jest masakra. A wczoraj nie posprzątałam i zapomniałam powiedzieć dzieciakom, żeby pozbierały. No i niestety takie rzeczy też trzeba robić. Jezu, mam kroksy i skarpetki i tak mi się noga ślizga w tych kroksach. Czekajcie, bo tu je moja bluza. Tu je moja bluza. Czekajcie, ja was tu na chwilę postawię i sobie założę tą bluchę, bo coś mi tu zimno.
O matko. Już mnie znalazłaś. Kokolino, chleb i wino. Już mnie znalazłaś. Ja już bluza i tak jest do prania, bo już widzę, że na plecach ma brudne. To tak tylko założymy, aby nie zamarznąć całkiem. I pójdziemy. Czekajcie, ja zobaczę to siano. Boże, Koko to jest taki śmieciarz. Już mi tutaj tak naznosiła wszystkiego, że wy nie macie pojęcia. Nie no, suche jak pieprz. Także już nie ma na co czekać już. Trzeba zakrywać, bo alpaki tak rządzą w tym sianie, że ja wam powiem, że to jest po prostu jakaś masakra. Plac zabaw sobie zrobiły ze swoich zapasów zimowych. Plac zabaw. Ale naprawdę wieje, hej! Niby miało, zaraz muszę sprawdzić burzowo, bo ta aplowa pogoda to takie, wiecie, duper szwance. Ale w ogóle jak to jest? 1, 2, 3, 4. Matunia piąta. 1, 2, 3. Nie, dobra, są, bo kurde, 6 alpaka ciężko się doliczyć. Jakby było 66, to by musiało być kolejny odlicz. Co to za głupawki? Co to za głupawki tutaj? A płoty dalej nieskończone malowanie. No naprawdę, mówię ci, Alwu. Płoty dalej nieskończone. Dupki puchate moje. Trzeba będzie trochę tu popracować nad tym. Chłopaki sobie skubią, jedzą. Nic sobie nie robią z niczego. To jest życie jak w Madrycie. A ty już znowu coś targasz. A nasza Ola będzie miała dwa szczeniaki, słuchajcie, jak ja to dzisiaj rano przeczytałam, to mówi: Jezus, Jezus, Ola, uzbrój się w cierpliwość, ale zazdroszczę ci, to najfajniejszy okres. To jest taki najfajniejszy okres, chociaż czasami człowiekowi nerwy puszczają, ale fajnie. Bardzo się cieszę, zobaczysz, ile energii w twój dom wejdzie nowej, takiej pozytywnej. U nas i Matylda, i Koko też tak wniosły tyle energii, nie? Tyle energii. A ty to, Matusia, to już jesteś w ogóle. Chociaż muszę wam powiedzieć, muszę pochwalić Kokolinkę, bo już takie mam wrażenie, że chyba ten okres takiego niegasnącego chaosu mamy już za sobą, bo już taka coraz mądrzejsza dziewczyna się robi. No ty to, Mati, nie możesz się robić coraz mądrzejsza, bo ty jesteś najmądrzejsza, więc ciężko by było jeszcze lepiej.
Idę dziewczyny naczynia powstawiać do zmywarki. Muszę chyba umyć głowę, bo wieczorem może mi się już nie chcieć. No i nie wiem, co tu robić. Ja wiem, co tu robić. Tylko nie wiem, od czego <laughs> zacząć, wiecie? O, to jest ten problem. Nie wiem, co tu jest pilniejsze. Prawda, Kokolinko? My cały czas nie wiemy, co jest pilniejsze. Ja wam powiem, że coraz częściej mi się podoba pomysł czterodniowego dnia pracy. Boże, ile ja miałam wtedy czasu więcej. Autentycznie, to nawet sobie nie wyobrażacie. Jedną paczkę rozpakowałam wczoraj, bo o niej pamiętałam, bo były same jakieś witaminy i tak dalej, wiecie, suplementy diety. A o drugiej zapomniałam, a właśnie trochę nazamawiałam tych kreatorskich takich tematów. I ciekawe, co mi tutaj przyszło. Boże, Koko, ty jesteś najbardziej ciekawa, prawda? Czy to Matylda? Kto tu ze mną jest? Nie, to Koko. Matunia sobie grzecznie leży. Dziewczynki, to nie jest dla was. Naprawdę. Naprawdę to nie jest dla was. Chyba mi nie bardzo wierzy na słowo. Boże, to ja takie małe pomponiki zamówiłam? Przecież to naprawdę pod mikroskopem trzeba. Ja myślałam, że to są takie zwykłe, normalne. Nie no, wiecie co? Przypał stulecia. Tu są piórka. Te piórka mogą być fajne. Właśnie też do Ale jakie ładne kolory, zobaczcie. Tu są duże pompony. No i patyczki. No ale z tymi pomponami to jakaś lipa, to nie o takie mi chodziło. Oh, chyba że jeszcze przyjdą. Muszę zaraz sprawdzić w telefonie, czy ja coś przypadkiem nie pokopałam, bo akurat potrzebne mi te takie, wiecie, takiej wielkości, te takie zwyczajne, normalne. Nie, bo tu jest zamówienie.
Nie no, tu piszę jak byk. Tu ich jest aż tyle, 380 sztuk? Daj dziewczyny, zobaczcie, tu będzie 380 sztuk? No może i będzie, nie będę tego liczyć. Ale muszę usiąść i zamówić w takim układzie jeszcze te normalne. Albo sprawdzić zamówienie. Czy ja w ogóle zamówiłam te normalne. A kurczaki, jak coś nie pokręcę, to żyć nie mogę normalnie. Uff, Rosja radziecka. Wiecie, jakiego miałam stracha przed chwilą? Powiem wam, że myślałam, że mi się znowu kamera zepsuła. Dokładnie ta sama sytuacja. Nie no, patrzę, teraz jest niby okej. Znowu nie widziało karty, więc ja nie wiem naprawdę, o co tu chodzi. Właśnie patrzę na wasze komentarze, czytam. Jutro postaram się rano usiąść i chociaż wam odpowiedzieć krótko albo serduszkiem zaznaczyć. A dzisiaj tak mi zleciał dzień, bo wszystkie te, wiecie, domowe tematy pozostawione na niedzielę, które trzeba nadrobić. Powiem wam, że i tak guzik wielki, dwa bąbelki mi się udało, ale chociaż fajnie spędziłam czas, bo tam trochę poogarniałam alpaką, trochę z dziewczynami poćwiczyłam. Oczywiście dzisiaj akcja oblężania samochodu, co wam za chwilę puszczę, jak dziewczyny wlazły do auta i nie chciały wyjść. Tak im się spodobało. No i finalnie musiałam jej tak kawałek przewieźć i tak kawałek przewieźć. No i co? Co tu towarzystwo wyprawia? Tak? Rezerwacja przez zasiedzenie? Koko, wejdź. No wejdź do Matuni. Patrzcie, jak to szuka. Jak to szuka. Normalnie. Co, Kokolinka? Wchodzisz do Mati? Gdzie Matunia nasza? Gdzie Matunia nasza wlazła? Aha. No i co? Dwie niufy się zmieszczą i już nic więcej. Łobozy Mati, ale się obśliniła. Koko, ale ty się tam trochę rozpychasz, coś mi się wydaje, wiesz? <laughs> I co, Mati, podoba ci się furak? Nie no, muszę ci dzioba wytrzeć, poczekaj. Bo... No koniec, no to są psy, które by i taczką pojechały, więc...
Rób ta, co chce ta. Jak już ci się wydaje, że masz wszystko zrobione, to jeszcze musisz pieski przewieźć. Bo Matylda jak Matylda, Matylda jeszcze odpuszcza, ale Koko wlazła i ona nie wyjdzie. Mało tego, pojechałam z nią kawałek na taki niedługi spacerek. Przyjechałam, a ta szczeka i ona nie wysiada, ona by jeszcze gdzieś dalej poszła. No wie wam, co za pies przebojowy. No i pamiętajcie, dziewczyny, Jezu, jak mi się tu teraz wygodnie siedzi, ja was przepraszam, że ja się tak przeciągam, rozciągam, ale naprawdę się dzisiaj nalatałam. A powiem wam, wizja poniedziałku jutro jest normalnie zwalająca z nóg, z tego względu, że ten tydzień też będzie taki mocny z kopyta. No, naprawdę to będzie taki mocny tydzień i w ogóle ostatni tydzień sierpnia. Ja nie wiem jak wy, ale ja po prostu nie mogę tego przeżyć. Nie mogę tego przeżyć. Lipiec jako tako, wiecie, ale sierpień to mi tak strasznie szybko zleciał, że ja w ogóle nie mam pojęcia kiedy. Naprawdę, dla mnie to po prostu jakby ten miesiąc był tygodniem, tak zleciał. Niedawno był pierwszy, a już zaraz ostatni. Masakra jakaś, co? Masakra. No ale co zrobić? Czas leci, życie ucieka, więc nie odkładajmy życia i marzeń na potem, bo tego potem może nie być, albo już potem życie może nam nie dać takich możliwości. Tego mówię, naprawdę, trzeba żyć tak jakby jutra miało nie być, to wtedy to wszystko ma sens, chociaż z drugiej strony, jak ja bym pożyła tak, jakby jutra miało nie być, to jutro mogłabym nie mieć za co żyć. No i moje kółko filozoficzne się zamyka, słuchajcie, także może nie do końca bierzcie pod uwagę to, co ja mówię i co mam na myśli. Moi drodzy, dziękuję Wam pięknie za dzisiaj. Zapraszam Was na jutro. W dniu dzisiejszym to tyle ode mnie. Przepraszam, że tak krótko, wiem, że pewnie wolelibyście dłużej, ale no niestety doba nie jest z gumy, czasu nie naciągnę, a staram się chociaż troszeczkę codziennie tutaj do Was odezwać. Jeżeli komuś jest mało, zapraszam Was na naszego TikToka. Na Instagram nie do końca, bo na Instagramie praktycznie nas nie ma od początku do końca. Nie lubię się z tą aplikacją. Nie lubiłam się z nią nigdy. Raz na ruski rok, jak załapię taką wenę, to coś tam powrzucam, a potem znowu pół roku przerwy. Dlatego nie, nawet na ten Instagram to Was nie odsyłam, bo tam No to jest po prostu nie moja bajka, jakoś nie lubię tego Instagrama od początku. Na Facebooku działam, bo muszę, bo tam mam Facebooka firmowego, więc tam raczej jesteśmy jakoś regularnie, a bynajmniej te nasze alpaczo-psiowe tematy staram się tam jakoś regularnie wrzucać. Natomiast Instagram nie leżał mi od początku i także najwięcej jest nas na TikToku. Tam Was odsyłam. Wiem, że sporo Was już na tym TikToku jest z nami, za co Wam bardzo serdecznie dziękuję. No i cóż, moi drodzy, pamiętajcie, że poniedziałek jest takim dniem, że trzeba na niego, znaczy poniedziałek jest dniem specjalnej troski, tak bym go nazwała. I pamiętajcie, że energii ma wystarczyć na cały tydzień. Bawcie się dobrze i żeby Wam się głupoty nie śniły. Cześć! Pa!